Z tej strony Szyszka, jest obok mnie Rudy.
Dobra, tak. Siemano wszystkim.
Jest to nasz drugi odcinek z gry Outlast. Z dedykacją do Patryka Pawlickiego, z drugiej ja pozdrawiam. Kontynuujemy rozgrywkę z odcinka pierwszego. Ja już kurwa posrany. Nie wiem, co się dzieje. Ła, moje nogi.
No, coś się dobrze. To ja już czuję, że coś się będzie działo.
Coś długo się wczytuje. Już fryzurę poprawię. Uuu.
Mhm, mhm.
Już grają mi na organach, kurwa, <laughs> kościelnych.
<laughs> Hmm.
Ja.
Oluju.
Dobra. Tak, jak to było? Tu nic nie ma?
Tam musisz. Nie, tam na F włączasz.
Jak?
Na F włączasz latarkę. Znaczy w tym.
I właściwie to gdzie ja idę, jestem głupi.
Tu i musisz w lewo. A na prawym, ciśnij prawą przycisk myszy. Kamerę włączasz i F masz latarkę.
Y, prawda. Już właśnie to się przyda. Nie będę z...
I jedź najwyżej mu przyjebie. Musisz podejść do tego środka tam.
Wiem, że na razie tu nikogo nie ma. Campingland, dobra. Czekaj, tu wyszliśmy.
Tu wisi ten.
Kowalik, jak mu zajebie z sierpowego.
No właśnie. Tu są zamknięte chyba. Ej, nie.
Dobra, tu jest tak, to.
Czekaj, patrz na to, gdzie się możesz ukry ukryć, żeby potem tu są szafki. Patrz, czy baterii, patrz tam baterii gdzie ma gdzieś nigdzie.
To sz...
O, jest, widzisz.
Zamknij drzwi. Lepiej. Włącz to.
I wpierdaj szafkę.
Do szafki, do szafki, właśnie do tej szafki. Nie będziemy może tracić, he? On chyba tu zaraz przyjdzie i on będzie łaził wokoło. Tylko że będę...
Idzie, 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 idzie.
Gdzie nikogo nie widać. Michał, nie żygaj. Who is that? Nie. On to jeszcze jeszcze poszedł.
Idzie, idzie, idzie.
On dopiero teraz, ej.
Jak to przybliżyłeś? Scrollem?
No, tym kółeczkiem.
Jezu, chopie. Nawet nie otwieraj szafek.
Nie pierdol.
On otwiera... On otwiera szafki, ale chyba ty nie otworzy. Gdzieś mówiłem.
Reloadnij. Nie, czekaj, bo nie jeszcze.
Weź się rolaga na R, nie?
R.
Na R.
No. Dobra, wyjdź już.
I tu jeszcze jest chyba coś go słychać. Albo to.
To twój tak dycha. Dobra, reloadnij. Dobra, czego.
Tak, wsadzić nową baterię.
Teraz idź. Teraz musisz patrzeć, gdzie on polas.
On idzie tam. On jest tu.
A my wejście mamy gdzie teraz? Trzeba, jak on tu pobiegnie, to jest przesrane.
Nie, my musimy wejść tam, gdzie on wyszedł, czyli tam.
Tam.
Czyli my musimy iść tam.
Tak. Tam jest główny włącznik, ale jeszcze drugą pompę ma. I on tutaj idzie.
No wiem, że on tu idzie. Nie, on poszedł tam.
No to patrz sam, no teraz.
Czekaj, się na wraca patrzy. Kurwa.
No co za pizza.
Idzie.
Ale chyba nie do ciebie. I do ciebie idzie.
Idzie. Kurwa. Do szafki. Właśnie.
Wyłącz tą F ciśnij.
Jo.
Oj, oj.
On już tu jest, ale on jest szybki. On coś, coś kombinuje. Mhm. Gdzieś jeszcze chyba tu na tym, tym, tym. Gdzieś jest ten włącznik.
Po drugiej stronie jest jeszcze jeden.
I on zaś tam przyjdzie. Jak on będzie obchodził, to muszę spieprzyć mu tam, gdzie on odkąd przyszedł. Albo już poszedł, nie?
No.
Więc po co ja to wyłączył?
Dobra, i teraz ty byś musiał się z tego i tam iść.
To czekaj, aby niech on pójdzie sobie.
Wiesz, jak się kuca na Q. Na, na kontrol. Idź, szybko teraz idź. Jak baterię włączysz, to schodzisz szybciej. Daj, daj, daj.
Tak się skradam, czy jak?
No. O luju.
O luju. No i lidź!
W prawo czy w prawo, w prawo, w prawo. Tutaj, tutaj. Poduszko? Ale czekaj. Gdzie, gdzie jest ten teraz włącznik?
Ale jestem pro.
O, to jest pytanie.
No i nie, wiem, że jest po drugiej stronie, ale...
W drugą stronę powinniśmy biec. Słuchaj, bo jak on to pójdzie, to jest przesrane. Okej? Ja świecę. O kurwa.
O, a jak zaświecę, to co, zauważy mnie?
Nie.
Nie?
Nie.
O luju, on tu jest. Kurwa! Wyszłem.
Prosto. Stacja. W prawo.
To są trupy.
Jak się tu schować teraz? No bo on tu pójdzie.
O, fuck. Co tu się dzieje? Co się dzieje? On tu chyba przyjdzie. Kurde.
Tutaj, no. Kurwa. Poszedł sobie, dobra. Ale nie, teraz sam mówi, no tam. Chyba ja pierdolę.
Ale mam kurwa nasrane.
Tu musisz i tak, tutaj. I w lewo teraz.
Tu nikogo nie ma?
W lewo, tu w prawo. W prawo. Tutaj nie idź. Tutaj w prawo.
To są drzwi zamknięte.
No to gdzie jest?
Ej, coś słyszałem.
Się gdzieś idzie skryć w ogóle? O luju. Gdzie jest ten włącznik drugi?
Nie wiem, co się dzieje.
Ej, to było w tam drugą stronę trzeba iść chyba.
No ale przecież my tam byli.
I?
Mi się wydaje, że tam nikt nic nie ma. Właściwie to gdzie on jest teraz? Ten knur.
Nie wiem. Ej, tu są jeszcze jakieś drzwi.
Jest bateria, wiesz.
What the fuck? Tam są szafki. Tam jest. Ale uważaj teraz. A w lewo i tutaj? Tu gdzieś musi być jakiś włącznik jeszcze. Tutaj po lewej? Tutaj masz. Nie, to w sumie obchodzisz wokoło, ale... Kurwa.
On tu przyjdzie teraz, czekaj. Zgasimy, nie będziemy zużywać baterii. Coś nie idzie, coś...
Szczerze to się cały trzęsę.
Ej, widziałeś to?
No ryj se podstawił i chuj.
Patrzy w szafki, patrzy w szafki! Aby nie, spróbuj mi moją otworzyć.
Szkoda, że jak na przykład otwiera szafkę, to nie możesz mu tak od razu z buły, wiesz, pierdolić, nie?
Nasze nie otworzy.
O, giera mi ugrzęzła.
Ale...
Dobra. Musisz jej włączyć ten drugi włącznik.
Relogni.
Ale nie tak tyle baterii, ej. Mamy przecież jedną czwartą. <laughs>
Co się dzieje?
W lewo teraz. W prawo tam byś musiał iść.
Tam nie?
No. No i jak cię z tyłu wyjdzie, to jest koniec. W A to nie jest?
Kurwa, jestem posrany.
Wróciliśmy do punktu wyjścia. Kurde, jak to?
Jak? Gdzie my jesteśmy?
Nie te drzwi weszliśmy. Kurwa.
Kurde! Jest tu! Wypadł, no wypadł! <laughs> Kurwa, siuśku! No on tu jest!
Dalej, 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 dalej! Gdzie ty? Q.
Jest, skryliśmy się.
Gaś to.
Je... Jest, idź se, idź, psik! A jednak szedł za nami, no szedł, no i jak to przejść, bez jak? On sobie już poszedł. Czyli jesteśmy... No i jak my tu się znaleźli? Jesteśmy w tym samym punkcie, co zaczynaliśmy grę. A po nim nawet śladzie. Śladu nie ma.
Co się znowu dobija? Nie.
Ja pieprzę. Kurwa, po co uważaj, uważaj. A on stracha tam iść?
A gdzie on tu polazł? Ja pierdolę. Gdzie? No ja już wiem.
To chyba nikt nie przyjdzie, nie? Ja nie wiem. O co... Czekaj, on jest na górze teraz. Tak mnie nie zauważy chyba, nie?
Nie powinien. Ale jak on tu pójdzie, to przesrałeś. Ej, on tu idzie? Ej, on tu idzie, on tu idzie!
No znowu! Jak na złość.
Tu i przeszedł tam.
On tu nie przejdzie?
Nie.
A jak mnie tu zauważy?
Nie zauważy.
To tu nie przejdzie.
Nie.
O ja pieprzę, jak to tu przejść? Trzeba szybko... Kurwa. Ja bym wie, ja bym był pewien, że tam są szafki. To ja tu tam szybciej przeszedł i wiesz, w szafce bym siedział.
Jak my tu przyjdziemy teraz? Co, nową grę?
Mm. Kurwa, ja jestem posrany.
Czy co? Kończymy czy no właściwie coś.
Jeszcze nalogna bateria by. I znowu słychać tę dziwną muzyczkę.
Nie wciskaj spacji.
Czekaj, rozpędzę się i przeskoczę. Chcesz tego?
Rób to też jestem posrany.
Tak mnie nie zauważy, nie?
Ej, jeden jest włączony, jeszcze drugi.
Tak mnie nie zauważy, nie?
Ale ty jego musisz widzieć.
Mhm. Muzycka, muzycka mnie przeraża już.
Mi się on znowu pójdzie?
Właściwie to gdzie my musimy iść?
Tam.
Jakbym wiedział, gdzie on jest, ta oferma głupia.
Ale on tam nie poszedł czasami teraz?
Mówisz, chcesz?
No właśnie, chuj.
Nie, łazi. Posłuchać. Słychać, jak łazi ta oferma, kurwa, głupia.
Nie przejdziesz tego, ni chuja.
Kurwa, idzie debil. No idzie, ja chuj. Idzie! <laughs> Kurwa, Michał! Dobra.
No nie!
Ja jestem zajebisty, się nie poddam, kurwa, nie ma chuja. No ja pieprzę, debil. Jeszcze mnie telefon wystraszył.
<laughs> A ja tak patrzę, co to dzwoni, czy to jemu tam, ja nie wiem, iPod zadzwonił, czy co?
No ale no... Kurwa, no za chuja tego się nie przejdzie.
Ja.
Jego jest, kurwa, wszędzie pełno, ja nie wiem. Nie, on tu chyba już nie idzie.
No jak cię goni, tylko tam przeskoczyć.
To idź.
W sumie to ten...
Przepraszamy za brata Kub- Rudiego.
Nie jest posrany.
Debil już posrany, nie?
Wiesz co? Przeskocz sobie tutaj. Ładnie. Ty nawet podskoczyć nie umiem. Idź tu, wypierdol prosto w prawo, w prosto, w prawo i gitara, nie? Gdzie jest?
Ja nie wiem, gdzie on jest, ta ciota.
Ej, z lewej tam idzie.
Gdzie?
Tam, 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 tam szedł, tam szedł.
Gdzie on tu pójdzie?
No. Czekaj.
Czyli weź się teraz na generator. Y, na to gówno.
No i teraz pójdzie chyba za tym.
Czyli pójdzie w lewo.
Chyba, no obserwuj go.
Ja się boję tego. No teraz nie pójdzie tutaj do siebie?
Właściwie to nawet nie wiem, gdzie on jest, ta ciota! Głupia. Nie, o nic nie wiem, naprawdę. Ta gra jest jakoś chora. Kurwa się czuję, jakbym był na Majdanie.
Właśnie tutaj spierdalaj w prawo. Kurwa, jeszcze bateria. Wyłącz to, albo... Nie, nie nagrywaj tego. Nie.
Co?
Trzeba to od nowa przejść. Już ci baterie dwie zostały. No.
No to dobra, Jezu, teraz chuja na chama. No tam znowu jest na tym generatorze, czy na czymś gównie.
Baterię ci zaraz pierdolę. No i nie przejdzie.
Ale w którą stronę to szedł teraz?
On w lewo tam szedł.
Dobra.
Baterii nie ma.
Na chuja, na chama. Dobra, jest tu, mówisz? To ja go wjebię na chama. I wiem, że nie w te drzwi znowu weszły, no kurwa. Co się dzieje?
Łóżko.
Co się dzieje? Co się dzieje? Do szafki. Dobra. Ale widzisz, jest ta pipa tu, jest. I to chyba nawet nie jest jeden, no on chyba sam tu nawet nie jest.
On tu jest sam, bo ja to oglądałem już kilka odcinków.
Bo to jego jest wszędzie pełno. Plaga wściekłych kowalików. Dobra, ryzykuję. Kurwa, ta muzyczka mnie przeraża, ale chuj. Nie chcę tego tknąć. To nie, gdzie on jest.
Tam jest.
Tam jest. Kurde, Molek.
Gdzie ty musisz iść w końcu?
Tam my byli. Czyli zostało nam jedno wejście, czyli tam. Gdzieś tam na rogu. Czekaj, on tu szedł, on tu szedł. Jest przy generatorze. Teraz kurwa nie ma chuja.
Jestem włączony.
No to my już tu byli, no wy ty fy.
Ja nie wiem, gdzie są. Masz jedną baterię i nie, nie, nie dasz rady tak.
Hmm.
Trzeba wejść wejściem obok, co jest. Jest tu wściekły kowalik jeden. O kurwa, otwiera szafki.
A chuj, otworzył sobie swoją swoją nóżkę.
Poszedł sobie.
I teraz gdzie ty tu kurwa musisz iść?
Jest tu, czekaj.
O kurwa. Ej, tu jest ten drugi łącznik. Po lewej stronie, tam z tyłu.
Mówiłem, że dojdę, mówiłem.
R, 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 R.
Nie, żeby przeładować?
Tak.
Nie, ostatnia bateria, już jesteśmy w piździe.
F mam. Czyli pójdę sobie. Dobra, teraz i włącznik włącz. On tu znowu przyleci, musisz znowu po łóżko iść. Dobra, on poszedł. Wyłaź i... Drugi włącznik. Poduszko. F wyłącz.
Dobra, good. No to jak? Już dwa włączyliśmy, to teraz musimy iść.
I teraz trzecia ta wajcha jest tam. Y...
Tam, gdzie my byli na początku.
Tak.
Nie, tam, gdzie my zaczynali?
Nie, nie tam jest.
Tam, gdzie my przedtem szli.
Tak.
Mogę zaświecić, to mi ni chuja nie zrobi, nie?
Możesz. No jest pizza, dobra.
Wiesz co, ja bym teraz wyszedł im sprintem, ale on mnie dogoni.
Nie. On tu tego nie dogoni. Czekaj. Ej, on tutaj wszedł. Nachylił się.
Jaki gówniany fart. Teraz muszę wiedzieć, gdzie on idzie.
W lewo poszedł. No dobra, wyłaź, wyłaź. On poszedł do generatora chyba. No właśnie. W lewo, w lewo. Prosto, dobrze, jeszcze prosto, w lewo. Teraz tak, prosto, tutaj nic nie ma. Dobra, to drzwi otworzyć czy nie?
Nie. I tak jesteśmy w piździe.
Dobra, to teraz tam idź prosto, drugi, drugi teren przeszukaj.
O kurwa.
O kurwa.
<laughs> Już nawet żeśmy się zmówili.
Ej, tu jest ta wajcha. Teraz w lewo. Tutaj nie byliśmy. Widzisz? Tam jest.
Od razu szybko do szafki. Jest, dobra, mamy wajchę. On tu zaraz przyjdzie, to idziemy do szafki.
Masz pół baterii, ale dobra. F.
Jest, czekaj. On to przyjdzie, ktoś czuje.
I teraz generator musimy włączyć. Tylko jak?
I znowu tam trzeba się cofać.
Musisz uciekać do góry.
Jest dziesięć koła z rajdem na H P.
No przyszło sejchu.
Przyszedł sobie. Kurwa, bym mu rozjebnął z tego młotka w ryj, to by się ostro chyba. Fajnie otwierał szafki. Spróbuj. Spróbuj moją. Niech sobie pójdzie. Niech sobie pójdzie. To może tutaj zapiszemy, he?
Możesz zapisać.
Cio, ale jego słychać nadal.
To ty oddychasz, debilu. Dobra, escape i tego.
Nie, a może wyjść?
Dobra. Lepiej wrzuć.
Dobra, to by było na tyle w tym odcinku.
Jestem cały gorący.
Ja nie dam rady chyba dalej. W trzecim spróbujemy wyłączyć tą całe te, no jakby to,
Pierdolony generator.
generator.
Pierdolony Azor.
Yy, namęczyliśmy się trochę, żeby tu przejść. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Szyszka.
Rudy.
Na razie, cześć pompa.
Koniec.
Na razie, so much.